No teraz wybierzemy... A, odrodzenie ustawimy, żeby było automatycznie, tak? No, teraz jest.
Wszystko max.
No, maksymalnie i plus odrodzenie, żeby od razu nas ten automatycznie przydzieliło.
No.
Może być? No to bierzemy tą planszę.
Mhm. Takie fajne.
Patrz, jak staruszka zapyla.
Zapyla. Widzisz ten zokokła?
No widzę ten co?
To ten mi się tylko na nitce trzyma takiej.
Ten od kokła. O kurde, to wypadnie ci, co?
Nie kokła, tu jest ten i tu ten.
No, no. Mały ząbek. Rusza ci się, co?
No, dużo.
No to... Tak.
On tylko trzyma się na nitce.
O kurde. No nie daj Boże, aby szlot jadła. I zostanie w wafelku. Ale nie boli cię ząbek, nie?
Nie.
No to widzisz, będą drugie mleczaki teraz wypadają. Będą drugie zęby rosły, tak? Stałe byś miała.
No.
Ale boleć nie boli, tak? Co on robi? Co to jest?
To taki robaczek, ja też kiedyś spróbowałam.
Tak?
Też, też kiedyś spróbowałam.
A to który jest?
Tak.
To jakiś nowy dodatek, tak?
Ty wziąłeś wszystko max.
Tak, mak.
Wszystko bez... Daj, teraz ja.
Tak, możesz zmieniać sobie ludzika jak chcesz.
Tego jestem? Okej.
Możesz.
To ci zaraz zoba- pokażę. To, ten robak.
A, to to, aha, to, to nie bierz go, tylko tamtego załatw.
Chcesz te?
Nie, nie, tego to nie, bo to nas za bardzo załatwi.
I ciekawe, kto wygra.
No to daj, no to daj jeszcze raz, no daj.
Ej, ale ciekawe, kto wygra.
No to dawaj ten nalot. Włączyłaś?
Halo? Okej. Będzie wielki nalot. Jest. Tak.
Włączyłaś?
Tak, już lecę. Wielki nalot to na serio.
No.
Strasznie wielki nalot. No co, zamówiłam strasznie wielki nalot.
A jaki jest? Strasznie duży.
Strasznie duży, że wszystko się pali ognisko. Yy, proszę pani, ile to będzie jeszcze trwało?
<laughs> Nic nie mówi?
dziesięć minut.
Nie, no dziesięć minut to by całą mapę rozwaliło. Krócej pewnie.
Troszkę jeszcze z dwie... Z jeszcze już. Jeszcze już.
No ja, ja najbardziej oberwałem.
Coś ty.
No, mam tylko ile?
Nie wiem.
Mam jednego ludzika i przynajmniej z czterdzieści siedem procent. Ładnie.
Ale ja wiem, jak zrobić, żeby komputery wygrały. Bo przecież mogą komputery wygrać, bo po co mamy ciągle my wygrywać, jak tylko w ogóle komputery nie wygrały.
Hm. Tak, no. Trzeba dać im wygrać, nie? Żeby nie płakały.
No właśnie.
Co on robi?
Nie wiem. Wszędzie ogień, to do nas się nie dobiorą.
Chyba że nalot spuści.
O, to już nie dziękuję. Nalot już niezły zrobiłam, że pół mapy rozwaliłam.
Uwaga. Co on robi? A, tego na dole rozwala.
Wali w komputer.
A, komputer na komputer.
W komputer. W komputer walnął.
Teraz ja. I mój jeden biedny ludzik.
Nie martw się. Wali ten w komputer.
No tak, tylko że ja już jestem bez szans. No to mnie wszyscy rozwala teraz.
Nie baj, martw się, ja wszystkich rozwalę, okej?
Tak?
Mhm.
No dobra.
Rozwalę ich. Ja, ja mam dwa ludziki, ale y, jak tamtym będę, co ma pięćdziesiąt jeden, to nie. To ja zmienię ludzika na ten Amelia cztery, co obok jest ciebie.
No.
Y, I wykopię dziurę i, i w ogóle, żeby, żeby on, żeby on się zabił, żebyś... Ja zostanę z tobą, okej?
Tak? Pomożesz. Sam to będę śpał.
On się zabił.
Pałem.
O, ja już idę do ciebie.
Zabił. Nie, to oni jeszcze są. No zielony chyba ma jednego, tak? To jednego zielony, ja mam jednego. Ten jest najgorszy, ten ma nawet dwóch ludków.
Nie, to on mnie rozwali.
A gdzie ty na dole jesteś?
Nie, mam jeszcze dwa ludziki. On zaraz mnie rozwali.
Zielonego rozwali. Nie, nie we mnie. O, łobuz.
Nie w ciebie. We mnie.
Ciebie? A, już myślałem.
Już myślałeś?
No już myślałem.
Że w ciebie? Się martwi tylko o ciebie?
<laughs> Ciebie też się nie martwię.
Ja ci zaraz walnę tym osłem, to zobaczysz.
Teraz ty. Wykończ tego zielonego. Nie, tego różowego wykończ.
Którego?
Walnij mu nalot, żeby spadł.
Okej. On jest gdzie? No okej.
Zielonym jest.
I zrobimy, wiesz co?
Hmm.
Robaczka zrobimy.
Robaczka.
Okej.
A gdzie to się wybiera?
This is like so gonna hurt.
A to wybierasz, tak? Jeszcze przesuń.
X?
No, musisz tylko wycelować w niego. Ładnie.
Zabiłam ci go.
Nie, dwadzieścia pięć, jeszcze żyje. To mocny jest. Zielony, tylko czwórkę ma. Powiem tego na...
Nie martw się, tamtego wykończy na pewno.
Tak?
Mm.
Zastanawia się. Myśli.
A to myślenie będzie trwało chyba godzinę.
No patrz we mnie. Ale sobie upatrzył. O, ła.
Przykro mi, ojciec.
O, mi też jest przykro. Pobili mnie.
Okej.
Tell my wife I love her.
Wymiatają. Tylko ja zostałam.
Nie, no ty i on.
Ty, on i ten, tamten, jak to się nazywa.
Hm.
Myślisz, myślisz, to myśl se.
<laughs> Ty ile masz?
Denerwują.
Jednego czy dwóch? Dwóch masz, tak?
Dwóch mam.
A nalot, aj.
Jednego słabego. Jednego mam słabego.
Co to jest? A bomba jakaś.
Miał cztery, a dwadzieścia pięć urzucił.
Hmm.
I'm here.
Musisz stąd przejść gdzie indziej.
Ciekawe gdzie.
A poczekaj, nie rusz, zmień ludzika. O, tego weź. No nie, nie, tego drugiego weź. No, tego. No i na górę.
Ale ja wiem, co mu zrzuci.
Co mu rzucisz?
Wiesz, co mu rzucę? Z dzieci niełatwe, co ja mu rzucę. Osła.
A, osa mu rzucisz. No tak, masz rację.
O, o. Teraz to możesz mówić o.
Powiem ci, że ten osioł twój jest... Jest nie...
Kochany.
No. No.
Wal mnie. Osioł głupi.
Dobry ten osioł jest.
Zobacz, zaraz poleci do wody. Ten osioł ryczy.
<laughs> O.
We are so done here.
O, hanga, hanga.
Okej, zostałem tylko jedna.
Jedna. Ojej, wykończyć.
Co z tym, ja mam pięćdziesiąt jeden.
No ale on z góry cię trafi tym, widzisz?
Ale on ma tylko pięć punktów.
Tak, no ale zobacz, co on teraz robi.
Nigdy mnie nie walnie.
Nie? Chociaż może nie walnie cię, bo wiatr jest z, lewe, z prawej strony do lewej wieje.
Co on zrobił? Co to jest? Co on zrobił?
No nie wiem.
Tata, co to on zrobił?
This is a total waste of time.
Okej, teraz ja.
You're like boring me.
Ja to wymiatam.
No.
Jasne, że mu wcisnę. Super, super ostry. Przecież mogę rzucić innego osła.
Nie, wiesz co zrób? Schowaj się lepiej.
Nie, ale weź, coś mu rzucę. Wiesz, co mu rzucę? To.
Co ty zrobiłeś? Trafisz go?
Rzucam.
Ładnie.
He, kto wygrał?
Ale jeszcze jeden jest. Mówiłem ci, żebyś się schowała. Jeszcze jeden jest.
Tak, ale okej, okay, jeden jest jeszcze, ale poczekaj.
No. No ale jeden teraz nalot zrobi i po tobie jest. Trzeba było się schować.
Ale trzeba może dać mu wygrać, co?
No dobra, damy mu wygrać. No tam taki bezbronny jest sam. Ty się módl, żeby on nalotu nie użył. Co on wziął?
Co on wziął? Pizzę!
A co ta pizza jest?
Jakaś tarcza! Nie wiem, co to jest. Co on wziął w ogóle?
Ja nie wiem też, co to w ogóle jest.
Jakąś pizzę? Jakąś pizzę wziął? Nie wiem, co on wziął.
Hmm. Zakop się lepiej, mówię ci, zakop się tutaj.
Okej, okay, chyba to chciałam zrobić.
<laughs> No, wkopuj się. Dobrze, ładnie. Dobra, starczy.
Okej.
Teraz on pewnie albo nalot użyje, albo... Albo się teleportuje do ciebie.
Cicho bądź.
Śmieje się z ciebie?
W słuchawkach się śmieje.
No widzisz, jaki łóz.
Osioł. Proste. Osioł. Jakoś normalnie owce wziął. A jak ta pizza przestanie działać, to ja w ogóle nie wiem.
Znowu. A to nie trafi chyba tym, co nie? Czy trafi? A to ty może trafić.
Ale ja zaraz mu dam.
Uuu.
Wiesz, to jest dziecinie proste, że można jeszcze mu osła rzucić. Weź.
No masz rację, jak go trafisz osłem to. Musisz dobrze trafić, poczekaj. Do góry weź powiedz, zajść do góry, jak jest.
Teraz?
Jeszcze wyżej. W lewo trochę, w lewo. Jeszcze w lewo. Jeszcze w lewo. Jeszcze. Jeszcze trochę. Chyba tak teraz. No.
Tak trzeba.
No dobra, no, dawaj. Tylko że nie, nie wiem, czy nie, nie ten, nie przesun, nie przesun.
O, o.
No widzisz, trzeba było w lewo bardziej.
Poczekaj. Czekaj chwilkę.
Tam jakbyś dziurę trafiła w lewo.
On znowu to samo bierze. On jest głupi.
No co, jak przegram, to co?
No to...
Będę miała drugie miejsce.
Mhm.
To może kiedyś on wygra. Może kiedyś ten drugi wygra. Tego drugiego to ja chyba wykończyłam.
A, pioruny.
Gdzie ty rzuciłeś?
You're like boring.
Ty, on jeszcze jeden jest. Ty, ale to dwa są!
Pokaż. Jeden jest.
Nie, bo tam jest jeszcze.
I'm here.
Nie, to trup jest.
Mm, ta, trup jest. Widzisz ten dwa? W komputerze? Tylko nie zwal się.
A dwa są, dwóch, dwóch ich jest, o kurczę.
Nalot na niego weź. Burzę. Tak, wciskaj, wciskaj, mamo. Tak. Tak, ojciec, tak. Poczekaj, bo on ma... Proszę cię, ojciec, jak ja nie wygram, to oni wygrają.
That is so cool.
On ma tyle punktów, nigdy go tyle nie trafisz punktów. Już nie musisz. Jest coś. Zwal go kijem.
Hmm.
Trochę podejdź.
No to cięższy zwykły on będzie. Nie wiem, czy to dam radę, ale nie dam rady, bo nie odbije się, wiesz?
Ale no to co?
Spróbować?
Wal go. Uuu, wybacz. <laughs> Ale zobacz, jak go rzuciłeś.
No, teraz będzie ten. To czyli tamtego z tamtym. Tam będziesz musiała się zabudować jakoś.
Myśli, myśli, ciągle myślą.
No myśl, bo oblicza teraz, jak cię załatwić.
Ale ja zaraz tu będę go myśleć mu.
Hm. Teleportował się.
This is a total waste of time.
Możesz zaryzykować, wiesz? Możesz... Yy... Pokaż. Możesz zaryzykować. Oni...
Okay, what did I miss?
Zaryzykować, to lepiej mi nie ryzykuj ty.
No... No oni popełnili błąd, wiesz? Duży błąd popełnili.
Duży błąd to już mi się podoba. Nie musisz skakać, możesz te sobie te, te takie odrzutów, odrzutów, odrzut, odrot, odlotowe! Już. A dlaczego? Jeszcze? Już puść się.
Tu jest, wiesz co?
Najpierw może tego z pięćdziesiątko.
To my wygramy?
Wiesz co, wygramy, tylko...
Baseballem.
No ale to dwóch jest.
I'm, like, really refreshed and stuff.
Poczekaj. Kurde.
A, ja wiem już, co zrobię.
Poczekaj, załatwimy.
Załatwisz. Tak, załatwisz.
Tak.
Jak ty tylko rakietówki bierzesz.
Nie, źle zrobiliśmy.
Już nie musisz tak się męczyć.
On, I wanna go shopping.
Ładnie.
Uh-oh.
Ryzykujemy?
Mhm.
No ryzyko.
Okej. Okay. Ups. I ryzyko się udało!
Jest! Piątka córa. <laughs>
Ryzyko się udało.
No widzisz, jak dostali? No ja znowu na, na szarym końcu.
Okej, teraz ci zrobię tak, że nie będziesz na szarym końcu.
Tak? No, damy radę teraz?
Okej?
Dobra, okej.
Teraz nie będziesz wcale na